Pierwszą grą będzie Hoodlums and the Runner. W grze chodzi o to, żeby dojść do końca historii, ale żeby do niej dojść, trzeba bić się z potworami. Jest ich bardzo dużo, więc to wszystko trzeba dojść po prostu do końca historii. W tej grze jesteśmy zamknięci w nawiedzonym domu i musimy zebrać dwadzieścia worków, żeby uciec. W grze wcielamy się w rolę osoby, która obudziła się w totalnej amnezji w pewnym nieznanym ciemnym pokoju. Kilka świateł oświetla ścianę i pojedyncze meble. W rogu stoi ludzka postać z głową wilkołaka, która trzyma piłę łańcuchową. Przed nią na stole operacyjnym leży mała dziewczynka.